Witaj na podcaście PrzygodowAnia. Ja już nadaję z Monschau, czyli z miejscowości w Niemczech, w której mieszkam od końca września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jeżeli słuchasz tego nagrania na początku marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, to tydzień temu wróciłam z mojej półtora miesięcznej podróży do Azji. Zdążyłam już wyskoczyć w międzyczasie na dwie noce do Luksemburga i o tym będzie mój dzisiejszy solowy odcinek. Opowiem, co zwiedziłam, jak tam dotarłam i ogólnie podzielę się moimi wrażeniami, ale też wskazówkami. A jeżeli interesuje Cię to, jak wygląda życie w Luksemburgu, to zapraszam do odsłuchania czterdziestego czwartego odcinka mojego podcastu, w którym rozmawiałam z Martyną na ten temat. A póki co przechodzimy do solowego odcinka. Zapraszam! Zacznę może od tego, skąd w ogóle pomysł, aby wybrać się do Luksemburga. Ja mieszkam w części Niemiec, która graniczy z Belgią, z Holandią i też niedaleko jest do Luksemburga. Póki co odwiedziłam tylko Holandię, a w tym roku postanowiłam, że chciałabym zawitać do pozostałych krajów znajdujących się w pobliżu. Nie wiem, ile zostanę w Monschau, więc chciałabym wykorzystać tę możliwość, którą mam obecnie. Tak jak wspomniałam we wstępie, do Niemiec wróciłam dwudziestego drugiego lutego i miałam tydzień wolnego przed powrotem do pracy, który miał nastąpić pierwszego marca, więc jak słuchasz tego odcinka, no to najprawdopodobniej jestem już w pracy. I tak stwierdziłam, że skoro mam tyle dni, to wykorzystam je i pojadę do Luksemburga, który znajduje się z około stu kilometrów od Monschau. Autem zajmuje to niecałe dwie godziny, ale ja wybrałam się pociągami i autobusem. Podróż zajęła prawie sześć godzin, ale nic za nią nie zapłaciłam, bo skorzystałam z mojego Deutschlandticket. Czyli jest to taki abonament w wysokości czterdziestu dziewięciu euro miesięcznie. Dzięki temu mogę jeździć za darmo w całych Niemczech Chodzi tutaj o komunikację miejską, jak autobusy, tramwaje, metro, ale także pociągi regionalne. I takim bonusem jest to, że można też dojechać do kilku krajów bez opłat. Między innymi jest to Luksemburg, ale także Dania, Polska czy Szwajcaria. Więc jeżeli ty też mieszkasz w Niemczech i masz ochotę wybrać się do Luksemburga, to polecam sprawdzać połączenia z twojego za- miejsca zamieszkania do Koblenz lub Trier. I stamtąd są już regionalne pociągi do Luksemburga, które właśnie działają w ramach Deutschlandticket. A moja trasa wyglądała następująco. Najpierw autobus z Monschau do Aachen, potem Aachen, Kolonia, pociąg, następnie również pociąg z Kolonii do Koblenz i na końcu ostatni etap, czyli Koblenz-Luksemburg, także pociąg regionalny. A jeżeli chodzi o sam Luksemburg, to to miasto, no to jest miasto, ale też państwo. Księstwo Luksemburga, którego stolicą jest właśnie Luksemburg. I stolica składa się z dwóch poziomów. Jest jakby takie miasto na górze i na dole. I co jest fajnym rozwiązaniem, wybudowano windy, którymi można się poruszać, aby łatwo się dostać z dolnej części na górną albo na odwrót. I przy okazji można też podziwiać piękne widoki, ponieważ te windy są przeszklone. Dodatkowo w Luksemburgu transport publiczny jest w stu procentach darmowy. Nie tylko w samej stolicy, ale na terenie całego kraju. Tramwaje, pociągi, autobusy, busy. Za nic się nie płaci. Jedynie pociągi w pierwszej klasie są odpłatne. W ogóle Luksemburg jest pierwszym na świecie krajem, który wprowadził darmową komunikację. Kolejną ciekawostką jest to, że sześćdziesiąt procent mieszkańców stanowią obcokrajowcy pochodzący z, ze stu sześćdziesięciu różnych krajów. Mieszanka językowa jest niesamowita i można tego doświadczyć na ulicy. Jeżeli chodzi o języki, to w Luksemburgu obowiązują trzy języki urzędowe: francuski, niemiecki i luksemburski. Będąc jeszcze w temacie języków, to opowiem o moim takim doświadczeniu, bo ja w restauracjach bez problemu dogadywałam się po angielsku, chociaż w jednym miejscu ja mówiłam w tym języku, a pani odpowiadała po francusku i się dogadywałyśmy.
Ale były też sytuacje, że znajomość niemieckiego była bardziej użyteczna niż angielski. Miałam takie dwie sytuacje. Pierwsza w busie na zamek. Kierowca coś mi tłumaczył po francusku. A ja zapytałam, czy może przejść na angielski, ale nie był w stanie tego zrobić. Wtedy zaproponowałam niemiecki i bez problemu mi wytłumaczył, o co chodzi. Druga sytuacja miała miejsce w muzeum. Tutaj ochroniarz do mnie zaczął mówić po francusku. Ja poprosiłam o angielski. No to pan, czy znam jeszcze jakiś inny język? Wtedy powiedziałam, że niemiecki i tak jak poprzednio dowiedziałam się wszystkiego bez problemu właśnie w tym języku. I tutaj dla mnie było tak ciekawe, że no w sumie się tego nie spodziewałam, ale teraz tak myślę, że no może powinnam się tego spodziewać, ponieważ w końcu to niemiecki jest językiem urzędowym Luksemburga, a nie angielski. I widać, znajomość niemieckiego jednak mi się przydała w tym kraju. Angielski też, no ale nie we wszystkich, powiedzmy, sytuacjach. Zaraz przejdę do miejsc, które odwiedziłam, będąc w Luksemburgu, ale zacznę od tego, że na miejscu kupiłam kartę turystyczną, tak zwaną LuxembourgCard, która umożliwia wejście do około siedemdziesięciu obiektów za darmo. Taką kartę można kupić na jeden dzień, kosztuje trzynaście euro, na dwa dni koszt wynosi dwadzieścia euro, albo trzy dni dwadzieścia osiem euro. Ja wybrałam opcję na jeden dzień i mogę powiedzieć, że to się bardzo opłaca. Jeżeli ktoś planuje odwiedzić muzea i zamki, to jak najbardziej zachęcam do zakupu. Ja za atrakcje, które odwiedziłam, zapłaciłabym przynajmniej dwadzieścia trzy euro, a tak dzięki karcie wyszło trzynaście euro. Jedna ważna rzecz dotycząca karty jest taka, iż karta ważna jest jeden kalendarzowy dzień, a nie dwadzieścia cztery godziny. I oczywiście to się też doty-, to dotyczy też pozostałych przedziałów czasowych, czyli to nie jest, są dwadzieścia cztery godziny, ale jeden dzień kalendarzowy. I tyle, jeżeli chodzi o tą opcję, bardzo, bardzo fajną. Teraz przejdę do wymienienia listy miejsc, które odwiedziłam i krótko je opiszę. Walls of the Corniche jest to trasa spacerowa wokół murów obronnych wzdłuż doliny Alzette. To jest pewnie po francusku, ale ja nie wiem, jak się wymawia w tym języku, więc przepraszam. Drugie miejsce to Luxembourg City History Museum, czyli Muzeum Historii Miasta Luksemburg.
Znajduje się to muzeum w zabytkowych budynkach i tak jak sama nazwa wskazuje, pokazuje historię miasta. Taka jest właśnie wystawa stała. Ale oprócz tego udało mi się też trafić na wystawę tymczasową o jedzeniu. I powiem Ci, że jest mega ciekawa. Pokazuje, jak zmieniły się nawyki żywieniowe człowieka. Między innymi po wynalezieniu ognia, wprowadzeniu nawozów czy rozpowszechnieniu fast foodów. Oprócz tego zwracano też uwagę na funkcję jedzenia pod kątem społecznym, czyli takie nawiązywanie więzi, ale odnoszono się też do współczesności, pokazywano y, między innymi oblicza takich chorób jak bulimia, anoreksja, a nawet puszczano na ścianie, na ścianie filmy mm, z YouTube'a, tak zwane mukbangi. Nie wiem, czy kojarzycie, nie wiem, czy kojarzysz. One polegają na tym, że dana osoba o czymś opowiada, jedząc w tym czasie jakiś posiłek. Więc to też tam się pojawiło. Mi wystawa się bardzo podobała, zwłaszcza tymczasowa, więc jeżeli będziesz w najbliższym czasie w Luksemburgu, to zachęcam do sprawdzenia, bo można się wiele ciekawych rzeczy dowiedzieć. Kolejne muzeum, które odwiedziłam, to tak zwane Mudam Luxembourg Modern Art Museum, czyli Muzeum Sztuki Współczesnej z różnorodną kolekcją, z parkiem rzeźb i nowoczesną architekturą. Znajduje się to miejsce w takiej dzielnicy finansowej, gdzie jest wiele wieżowców i też instytucji europejskich, więc można też przy okazji zwiedzać okolicę. W pobliżu znajduje się też filharmonia. Zaraz też obok znajduje się Fort Thüngen. Jest to zabytkowy fort austriacki, który wchodził w skład twierdzy Luksemburg. I tak jak wcześniej wspomniałam, jest tuż obok tego Muzeum Sztuki Nowoczesnej i ten fort jest za darmo. Wejście kosztuje zero złotych, zero euro. Kolejne miejsce to Villa Vauban. To jest Muzeum Sztuki w Luksemburgu. Prezentuje osiemnasto- i dziewiętnastowieczne obrazy pochodzące ze zbiorów prywatnych.
Tutaj też weszłam za darmo i to dzięki biletowi z Muzeum Historii Luksemburga. Tam właśnie dostałam ten bilet i nie musiałam skorzystać z niego w ten sam dzień, tylko ja akurat wybrałam się drugiego dnia i też bardzo, bardzo, bardzo mi się tam podobało. Obrazy były piękne. Nie tylko obrazy, były też zdjęcia, ale kolekcja była bardzo ciekawa i też to muzeum, ta willa znajduje się też w bardzo ładnym parku. I na koniec zamek Vianden, czyli jedna z największych i najpiękniejszych rezydencji feudalnych z okresu romańskiego i gotyku w Europie. I ten zamek został zbudowany na fundamentach rzymskiego fortu. Sam zamek i okolica są przepiękne, więc warto tam się wybrać, pochodzić wokół zamku, zwiedzić sam zamek. No i fajnie też wybrać się, myślę, w cieplejszej porze roku niż ja byłam, bo tylko zwiedziłam zamek i wróciłam do Luksemburga, bo właśnie ta miejscowość jest trochę oddalona od stolicy. Ale właśnie z tym zamkiem wiąże się dosyć ciekawa historia, taka moja osobista i już ją opowiadam. Przygotowując mapę marzeń na ten rok, dodałam zdjęcie Luksemburga i miało ono symbolizować moją chęć do zwiedzania okolicznych krajów. Zdecydowałam się na zdjęcie zamku, który mi osobiście nie kojarzył się z Luksemburgiem, ale po prostu ta fotografia była darmowa w programie Canva, a tam właśnie przygotowywałam mapę marzeń. I jak przyjechałam do Luksemburga, to spotkałam się z Kasią, która oprowadziła mnie po mieście i poleciła kilka miejsc do odwiedzenia. Właśnie między innymi był to zamek Vianden. Następnego dnia wstałam, a że pogoda była pochmurna, to postanowiłam, że pojadę zwiedzić zamek. Ten Vianden był trochę oddalony. Dojazd na miejsce zajmował prawie dwie godziny. Znalazłam też kilka innych zamków, które znajdowały się bliżej, ale ostatecznie stwierdziłam, że dobra, pojadę do Vianden. I też tak, tam trafiłam, zwiedziłam zamek w środku. Jak już schodziłam w dół, to zrobiłam zdjęcie, taką panoramę tego budynku. I wtedy doznałam olśnienia. I pomyślałam, czy to nie ten zamek, który widnieje na mojej mapie marzeń. Sprawdziłam swój wygaszacz ekranu, bo tam mam tę mapę marzeń i bingo.
Okazało się, że mój cel się ziścił. Nie tylko pojechałam do Luksemburga, ale odwiedziłam miejsce, które symbolizowało ten kraj i zrobiłam to bardzo nieświadomie. Po prostu posłuchałam rady koleżanki i no, dla mnie było to ciekawe doświadczenie. Dlatego zachęcam Cię do spisywania swoich celów, marzeń, pragnień, czy to w zeszycie, dzienniku, czy właśnie w postaci mapy marzeń, wykorzystując zdjęcia z internetu albo wycinki z gazet, bo to naprawdę działa. I na koniec odpowiem na pytanie dotyczące Luksemburga, które pojawiło się na Instagramie. Czy warto przyjechać do tego kraju? I moja odpowiedź brzmi tak. Stolica jest bardzo nowoczesna, zadbana, znajdują się tu fajne muzea, galerie sztuki, teatry i w tym miejscu pozdrawiam panią Ewę, która zadała to pytanie i jest wielką fanką teatrów, filharmonia, ale także piękne trasy spacerowe. W kraju też jest bardzo dużo zamków, więc wszyscy fani tych budowli się tutaj odnajdą. A także natura jest bardzo ładna. Ja jadąc z miasta Luksemburg do Vianden podziwiałam piękne zielone wzgórza. Oprócz drogi nie było tam nic. Sama natura. I co najważniejsze, kraj jest przyjazny turystom. Komunikacja publiczna jest darmowa, karta Luksemburg pozwala na tanie zwiedzanie kraju i można się dogadać w wielu językach. To tyle ode mnie. Jeżeli masz ochotę poznać warunki życia w Luksemburgu z perspektywy osoby, która nie pracuje ani w finansach, ani w instytucji europejskiej, a tak nawiasem mówiąc, z tym najczęściej kojarzy się ten kraj. I taka też perspektywa została przedstawiona w czterdziestym czwartym odcinku mojego podcastu. To koniecznie daj znać. Postaram się nagrać taki odcinek z gościnią, aby pokazać szerszy obraz Luksemburga. A teraz dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia za dwa tygodnie. Pa!